Siemanko w kolejnym odcinku, w którym otwieramy dwa multipaki i szukamy oczywiście Messiego w autografie, karty Pro Elite albo karty Crystal i karty Chrome. Miejmy nadzieję, że takie karty uda nam się znaleźć. Nie wiem, jaki byśmy mogli tu jeszcze pojedynek sobie zrobić. Zróbmy może tak, jak było ostatnio, czyli Barcelona kontra Bayern. Nie wiem, czy taki robiłem. Albo Inter, zróbmy Real, tego na pewno nie było. Czyli Inter kontra Real. To na bok. Króliki oczywiście znowu dają się we znaki nam tu. Zrobimy właśnie Inter kontra Real, czyli tutaj Real, tutaj Inter. Zaczynamy pojedynek. Możecie dać znać, co sądzicie o tej kolekcji, jak wam się podoba. No dla mnie jest mega fajna, ponieważ no mówię, każdą paczkę jak się otwiera, można trafić i rarkę. Tu miał być Real, tu Inter. Nie. Dobra, niech będzie tu Inter, bo już się zagubiłem. Inter 1-0 Lukaku. Sevilla, Burki, Heiberg, Tunzani. Okej, to tu, co my tu mamy? Remiro, Lenglet, Hugo Lloris na karcie Crystal. Super. I Kopal. Okej. O te karty Crystal niestety będzie mega ciężko zebrać całą kolekcję. Ich jest ich chyba 300, a nie lecą jakoś za często. No tu mamy 1-1, czyli wyszło na to samo. Souček, Greenwood, patrzcie, karta Crystal, Kurzawa i Next Gen Mokoko. Ok. Jak widzicie, z tymi kartami Pro Elite również będzie problem, już nie mówiąc o kartach Chrome. Gnabry, McKennie, Carvajal, Angelino, Paredes, Coutinho. Okay. Nie było Interu. Havertz, Navas, Kroos oraz Vini. Dobra. No i patrzcie, tu by była karta, ale nie ma. Brozovic, Capoue, Lo Celso, Henderson, FC Barcelona, Manchester United, Pulisic, Alexander Tolisso, Alisson, Super Saver, Co my tu mamy? Man of the Match. Cancelo. I karta chrome, patrzcie! Jest kolejna karta chrome. Christian Pulisic. Wow. Wow, wow, wow. Czy jednak, patrzcie, udało się, karta chrome. Przepięknie, nieuszkodzona ani nic. Szkoda, że to nie jest żadna karta z Barcelony, już druga z Chelsea, ale kolejna karta chrome. Ja jak najbardziej lubię to. Superancko, cieszę się. Brozović jeszcze tutaj punkt dla Interu zdobywa. Loris. O i patrzcie, Robertson. Karta Next Gen. I limitka, której chyba nie miałem, czyli Alisson Becker. Czyli super, fajnie. No jeszcze tu ostatnia limitka. Munier, kapitan. Karta odwrócona, Henderson, Fekir i Jan Oblak, czyli dwóch bramkarzy. No ale co najbardziej cieszy, kolejna karta chrome. Super, dlatego ta kolekcja według mnie jest warta otwierania cały czas, nawet jak będziemy mieli powtórki, ponieważ takie rarytasy jak karty chrome można trafić i naprawdę jest warto otwierać. Już nie mówię o autografie, koszulce czy tym podobnych rzeczach. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Dzięki, trzymajcie się, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej kolekcji, jak wam się podoba, no i czy ją też zbieracie, czy nie i no co sądzicie o karcie chrome. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, siemaneczko.